Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na kolejny tydzień. Oczywiście w dalszym ciągu konkurs trwa. Osoby, które będą subskrybowały mój horoskop, lubiły mój horoskop, z tych osób będę pod koniec miesiąca losowała 3 osoby, które będą miały ze mną sesję tarota za darmo. Więc zaczynamy nasz horoskop.